Cześć wszystkim! Dzisiaj pogadamy sobie o backrockach. A zanim pokażę kilka tych ruchów, jak one wyglądają, musimy sobie najpierw powiedzieć o pozycji backrockowej, która jest tutaj bardzo ważna. Pozycja backrockowa wygląda tak, w ten sposób. Coś takiego, czyli leżymy sobie na plecach, kufer nie dotyka podłogi, biodra są wysoko, ręce przygotowane są do akcji. E, bardzo ważne tutaj w tych backrockach będzie, aby mm, umieć shoulder freeze, w sensie, jeżeli chce się robić te takie zaawansowane backrocki, e, tutaj ten shoulder freeze będzie bardzo mm, pomagał, także shoulder freeze jest na kanale. Mam nadzieję, że większość z Was już go potrafi. Jeżeli ktoś z Was nie potrafi, to do pierwszego nie potrzeba go potrafić, ale do dalszych bardzo się przyda. Także lecimy z tematem. Wróćmy sobie do samej pozycji, czyli pozycja backrockowa wygląda tak. I teraz pierwszy backrock, którego się nauczymy, to sissy na plecach. Sissy na plecach wygląda tak. No i teraz tak, co tu robi, co, tu, co potrzebujemy wiedzieć? Wiemy, że wychodzimy z pozycji backrockowej. Ręce pracują mniej więcej w ten sposób. Bardzo ważne jest to, żeby jak bierzecie sobie zamach rękami, żeby zawsze mm, łokieć, cały bark był pod plecami. Nie możemy leżeć, bo wtedy nie będzie to wyglądało zbyt dobrze i nie będziemy mogli dobrze podnieść bioder. Także bardzo ważne jest to, żeby być tutaj na, na barku. A ręka przed sobą mocno pomaga, noga prosta i bum. Oczywiście z takiej perspektywy bocznej nie, no niewiele Wam to będzie mówić, także już się odwracam i zróbmy sobie szybciutko tyłem, czyli leżę sobie na plecach, lewa noga jest wyprostowana, ręce przygotowane, pozycja backrockowa, zamach, stopa na palcach, skręcam stopę i kolano jest przy ziemi. I mamy jeden. Potem wracamy, pupa koniecznie nie opada, zamieniamy nogi i znowu jest zamach rękami, stopa blisko, znaczy kolano blisko ziemi i znowu wracam, zmieniam, hop. Wracam, zmieniam, hop. No i jeśli chodzi o sissy, no to tutaj nie ma jakiejś tam większej filozofii. Jeżeli każdy z Was ogarnia sissy, no to te, ten, te mm, sissy na plecach też spokojnie powinno się udać, nie powinno być z tym problemu. Pamiętamy tylko, żeby kufer był wysoko i żeby skręcać te stopy, tak samo jak to jest w sissy, tak samo jest to tutaj. Oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie łączyć te dwa elementy, ale o tym, jeżeli zdążę, wspomnę potem. Teraz co dalej, jeśli ktoś potrafi sissy? Jeśli już ktoś potrafi sissy, to można się nauczyć takich bardziej zaawansowanych backrocków i mm, zróbmy je sobie na podstawie sissy pierwszych, które możemy sobie zrobić. Taki w miarę prosty, wygląda tak. Hop, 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 hop. Czyli będziemy sobie robili sissy, ale dokładali jeszcze jedną nogę prostą. Tutaj już bardzo warto się wesprzeć mocno na tym barku. Pamiętajcie, żeby dobrze na nim leżeć, żeby tam się dobrze odwracać. Jeżeli coś gdziekolwiek Was boli, to znaczy, że coś źle robicie, coś źle układacie. To ma nic nie boleć. Powinno być gładko, miękko i Dosyć łatwo powinno Wam to pójść. Czyli mam znowu tak samo, jedna noga jest prosta, druga zgięta, biorę mm, pozycja backrockowa i mam sissy i noga do ziemi. I teraz chcę wrócić, zmienić i znowu jak najszybciej hop, hop. Wracam, zmieniam, hop, hop. Dobrze, jeśli mamy to, możemy sobie zrobić um, back rock jump over. Jump over to był taki footwork. W ten sposób. Teraz jak już to mamy, teraz możemy zrobić to samo na backrockach, tylko tutaj na backrockach powiedziałbym, że jest to nieco trudniejsze, bo trzeba dużo mocniej zapracować biodrem. Oczywiście nie mówię takiego jump over, że gdzieś aż staję do góry, bo niektórzy też aż tak to robią, że stają do góry. No ale jak ja tak będę robił, to nie będziecie mnie widzieć, bo nie mam takiego szerokiego obiektywu. W każdym razie przejdźmy do nauki. Czyli mamy znowu pozycję backrockową. Noga jedna jest prosta. Tutaj trzeba zrobić dwie rzeczy. Trzeba zrobić wybicie z tej nogi, na która jest zgięta. I teraz po wybiciu trzeba zrobić wyprzedzenie rękami i wyprzedzić nogą, która jest zgięta. Czyli ta noga, która jest tutaj, będzie szła nad tą i będziemy tylko na niej lądowali. Czyli jest wybicie, zgięcie, czyli ląduję na prawej, która była zgięta. I teraz jak wracam, to zawsze na tej nodze, która jest zgięta. Czyli hop, czyli wracam, wracam na lewą. I teraz tutaj jest lewa noga zgięta, będziemy na lewej nodze utrzymywali równowagę, a prawa się zegnie, czyli jest zmiana. Czyli jest wybicie, hop, wyprzedzenie i trzymam. Możecie sobie dawać rękę pod biodro, tak jak ja tutaj, albo nie robić, jak, jak uważacie. I wracamy na nogę zgiętą. Hop. I stąd wybijamy, wyprzedzamy znowu. Hop, ciach. Hop, ciach. Jak widzicie, tutaj ten mm, shoulder freeze bardzo przydatny. Jak ktoś dobrze się odepnie, spokojnie go od razu stąd zrobi. No i teraz te trzy to były takie no, podstawowe. Teraz jak ktoś chce robić jeszcze bardziej zaawansowane, no to musi mieć ogarnięte przede wszystkim te trzy, które teraz pokazałem. Natomiast sami, o ile same backrocki um, takim bardziej zaawansowanym tancerzom nie sprawiają jakiejś większej ilości kłopotów, to wchodzenie na backrocki i wychodzenie z backrocków to czasami już jest no, niezły challenge dla niektórych. Teraz jak możemy wejść na backrocka? Um, ja polecam zawsze z planku podpartego sobie dać rękę do boku, położyć się i odepchnąć się nogą e, dalszą, czyli mam lewy bark i prawa noga. Czyli mam hop i ciach. Pupa oczywiście nie może dotknąć podłogi. I mam sobie footwork. W sensie mam pozycję footworkową i mam na przykład kolano, kolano, bark, wejście. Jeszcze raz.
Prawe kolano, lewe kolano, powiedzmy lewa ręka i noga dalsza, czyli prawa, bum. I tu mogę zamienić nogi i zrobić mój backrock. Teraz wiemy, jak wejść, teraz nauczymy się jeszcze wyjścia. Z wyjścia, na wyjście mamy kilka sposobów, pokażę Wam dwa. Jeden jest mega prosty, drugi troszeczkę cięższy. Prostszy wygląda tak, że mamy sobie na przykład prawą nogę prostą, prawą rękę przygotowaną do zamachu i musimy wejść na kolano bliższe, czyli na prawe. Zobaczcie, bierzemy zamach do góry, wyprzedzamy i wchodzimy przez palce na prawe kolano. Jeśli się nam to uda, no to jest no, koniec roboty, bo trzeba tylko dać lewe kolano na ziemię i się podnieść. Jesteśmy na pozycji footworkowej. Znaczy, no w sumie nie na pozycji footworkowej, ale no takiej, z tej, z tej pozycji już spokojnie gdzieś tam jakieś inne kroki na dole możemy z powodzeniem wykonać. A także to jest to. A trudniejszy sposób? Można przez skorpiona wstać na pozycję footworkową albo w ogóle zostać na freezie. Wtedy będzie wyglądało to tak. Że ktoś będzie tu i nagle stąd albo zrobi freeza, albo stąd wejdzie na footwork. Czyli hop, bum.